Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym vlogu z działki. E, dzisiaj tak, dokończę orać na zimę małe kawałeczki. To już był ostatni tutaj. Miał iść pod ten kawałeczek pod borówki, ale sadzonki już nie były do kupna. Niestety. Tutaj jak widzicie, idę wam pokazać te osiem. Ładnie przykryłem na zimę. O. Jest to mieszanka trocin z liściami orzecha, które są bardzo kwaśne. Mówię, te kawałeczki sobie położę, reszta tam będzie, reszta w ogrodzeniu muszę dokopać. Eee, wezmę ten, to. Muszę jechać po paliwo, za mało wlałem do Samusia i niestety. Dobra. Eee, siadam, lecę po paliwo. Przejedziecie się ze mną, nie? Dobra. Tak sobie jadę tutaj koło stanowiska, gdzie były yy, truskawki w tym roku. I mam wrażenie, że tego perzu jest coraz mniej. Tak jakby, nie wiem, wyginął, czy ciul wie jak. Nie wiem, zobaczymy jeszcze na wiosnę. No, drogę sobie zaorałem. Ale dobra, tu, tu i tak będzie jeszcze ten na wiosnę orka pewnie, bo trzeba obornik wyrzucić. Widzicie, dosyć tego jest. Dobra, lecimy po to paliwo. Dobra, to moje już mam obsypane, nie wziąłem kamery, bo tam dosyć wieje. Teraz idę obsypać taty. Trzy. Jestem tu teraz w zagrodzie, to może tak nie będzie wiać. Na polu trochę wiało, jak widzicie, to już jest posypane. Która to jest? Tak trzymaj ją. O, to jakieś tam zrębki, coś można posypać. Już ma lepiej. Tutaj coś ma.
Hops. A to co to jest? Pokaż mi etykietę. Tu też jest borówka wysoka. Masz ciepło. Te zębki to się tam wygniją. Przynajmniej, a... Znaczy wygniją. Nawóz będą mieli przynajmniej. A to mało ma. No to te są już duże. A ty już mają chyba... Będą mieli chyba coś koło trzech lat. A moje jeszcze roku nie mają. Jeszcze nawet pół roku nie mają. <laughs> Ale to tam się da. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No trochę wieje, no. Nie moja wina. O, zobaczcie, jak ładnie posypałem. Pięknie, nie? No są malutkie, to ich tak nie widać, ale jak pochodzi chwilę, popatrzy czerwone łodygi, to będzie wiedział. Tutaj mamy piętnastą, dwadzieścia cztery, kolejny dzień. Widzicie, wożę drzewo. Już trochę powiozłem, zostały mi ostatnie trzy kursy. Eee. O, jak widzicie, jak ładnie ułożone. Tu coś mi się spieprzyło, bo jeden jest krzywy i niestety, mówi się trudno, poleciały. Piździet. No cóż, przyjdą tu takie lekkie, a te duże wszystko tu się wpierdzieli i będzie git. Dobra, palimy sprzęta i, i, i jedziemy. Jedziemy. No telefony, jeden zastępczy. Ciekawe, czy bym tak wyrobił. Oj, nie, nie, nie. Kurde. Ona trochę zachodzi.
Kurde, tam przykręcę tą belkę na dole, to zawsze jest luźna, zawsze. Już dałem takie podkładki, wszystko i nowa śruba i nic. Ja ją chyba przyspawam. Jak mnie zdenerwuje. Zawsze jest luźna i nie mogę dobrze biegu włączyć do tyłu. Wtedy ją muszę tak przytrzymać. Dobra, leci się z tu. Pyknij. No to jest... O. To już miałem zmarznąć. Dobra, ładujemy te pięć tutaj. Ja. Mokre to nie są. Nie czuję. Są gumowe, najlepsze do takich rzeczy. Ugh. Hops. O. Dawno tego duetu nie było, nie? Samuś jest ta przyczepka z tą beczką. Tak, mamy swoją pompę, która sama wy... Tego to wiecie. To po co wozić? Ten nie ciężejszy. Ja bym źle złapałem.
Kurde, przyczepę sobie rozwalę. Uff. Czekaj. Się boję normalnie, że tak rzucam. Zaraz to podjedzie do góry i wystrzeli, ty. Oj, by były jajca. Nie, no to dobrze. Spawane tyle. Ton, co ta przyczepa. Przyczepka przywiozła, to trzyma i trzyma.